Szanowni Państwo, jak wspaniale, że jest kino, że jest film i że te wszystkie obrazy mogły być uwiecznione, że mogliśmy je zobaczyć, bo pamięć jest bardzo zawodna. Tyle pięknych chwil wydarzyło się tutaj wcześniej w Wałbrzychu, w Świdnicy. Od paru już lat festiwal dzięki uprzejmości władz miasta Wrocławia, dzięki miłości państwa wrocławian do nas, artystów i vice versa, festiwal od paru już lat, oba festiwale goszczą tutaj we Wrocławiu. Państwo chętnie biorą udział we wszystkich wydarzeniach festiwalowych, w pokazach, więc cieszymy się, że możemy tu być dzisiaj na rozpoczęciu gali otwarcia 18. Festiwalu Reżyserii Filmowej imienia Sylwestra Chęcińskiego.
I dosłownie odrobinkę, bo tylko 4 lata młodszego Festiwalu Aktorstwa Filmowego imienia Tadeusza Szymkowa.
Witamy Państwa serdecznie.
A wita Państwa Anna Dereszowska!
I Milowicz! Witamy wszystkich ludzi świata filmu i miłośników kina i oczywiście witamy Państwa, naszą wspaniałą publiczność i widownię. Bez Państwa nasza praca nie ma sensu, więc dziękujemy pięknie, pięknie, że są Państwo z nami zarówno tutaj, jak i w kinie, jak i również oglądacie nasze filmy w domach. Wspaniale, że wciąż jesteście, że wciąż przychodzicie i wciąż czujecie głód polskiego kina. Dziękujemy pięknie. Myślę, że to jest ten moment. To jest ten moment, szanowni Państwo, aby oficjalnie otworzyć oba festiwale. Aby tego dokonać, poproszę na scenę prezydenta Wrocławia, pana Jacka Sutryka oraz dyrektora naczelnego, pana Stanisława Dzierniejko.
Zapraszamy i panowie uprzednio prosimy o oficjalne otwarcie festiwalu.
Szanowni Państwo, dobry wieczór. Festiwal jest pełnoletni. Pan Michał Milowicz przyjechał, nie wiem, czy to coś oznacza, ale bardzo się cieszymy przede wszystkim, że to pan jest współprowadzącym dzisiaj, a nie pan Piotr Gąsowski, bo mnie z nim ciągle mylą.
Dzięki temu unikniemy podczas tego przynajmniej wieczoru unikniemy tych wielu pomyłek.
Dlatego już więcej nie przejedzie.
Kochani, cieszymy się, witamy jeszcze raz wszystkich we Wrocławiu. Ja dodatkowo cieszę się, że po tej pięknej skądinąd wędrówce po Dolnym Śląsku, po Świdnicy, po Głogowie, po Wałbrzychu, to wszystko piękne miasta, festiwal od 5 lat, też nasz taki mały jubileusz, można powiedzieć, zagościł we Wrocławiu i niech tak po prostu pozostanie. Także z prawdziwą przyjemnością uroczyście otwieramy kolejny festiwal aktorstwa filmowego i kolejny festiwal reżyserii filmowej. Duże brawa!
Pan prezydent Jacek Sutryk już otworzył festiwal. Ja pozwolę sobie tylko podziękować panu prezydentowi. Drogi Jacku, bardzo ci dziękuję, bo ten festiwal zakotwiczył tutaj właściwie dzięki tobie, bo jak sam widzisz, żeśmy odwiedzali różne miejscowości, ale twoja taka i stworzenie takiej przyjaznej atmosfery tutaj dla naszego Wrocławia, bo w końcu ty i ja obaj urodziliśmy się w tym mieście i to miasto kochamy i dla tego miasta robimy wszystko praktycznie, co jest tylko do zrobienia. Także, szanowni państwo, bardzo się cieszę, że po raz kolejny tę kolejną edycję, 18. już edycję Festiwalu Reżyserii Filmowej imienia Sylwestra Chęcińskiego i 14. Festiwal Aktorstwa Filmowego imienia Tadeusza Szymkowa może odbyć się po raz kolejny w naszym ukochanym Wrocławiu, że tutaj tak licznie przybyliście. Za to wam wszystko dziękuję, a później jeszcze w dalszym wystąpieniu zaproszę na kolejne wydarzenia festiwalowe. Dziękujemy bardzo i festiwal uważamy za otwarty. Dziękuję bardzo.
O Grand Prix 18. Festiwalu Reżyserii Filmowej i statuetkę Złotego Dzika, która od ubiegłego roku nosi imię Janusza Majewskiego, konkurować będzie 6 reżyserów.
Poznajmy ich, a także fragmenty filmów, za które zostali nominowani.
Gołąb powiedział, że go pokryje.
No ale jak ja bym chciał, żeby gołąb go krył, to bym to powiedział gołąbowi.
Wyjątkowy festiwal, gdzie koledzy oceniają kolegów albo szefowie swoich podwładnych, ale raczej to już jest przyjaźń na planie.
To znaczy jest zawsze rzeczywiście taka sytuacja, szczególnie kiedy młodsi z mniejszym dorobkiem, no, werdykt ogłaszają w sprawie kolejnych utworów starszych kolegów. Więc staramy się zawsze te filmy oglądać z uwagą i z taką pokorą wobec tego, co oglądamy. Nie uważamy, że my jesteśmy ci najlepsi na świecie, my wiemy jak trzeba, a wy nas słuchajcie. Nie wiemy, że to jest pewna tradycja, to jest pewien ciąg tego, co przed nami zrobiono, co my robimy i co będzie robione po nas. I staramy się tylko zwrócić uwagę na to, co w danym roku według nas, w tym jury, jaki mamy co roku, Stałe albo zmienne, uważamy za istotne, jakiś wskazujący film, który wskazuje pewien kierunek, który bardziej unaocznia, co to znaczy reżyseria. Znaczy, na czym polega to budowanie świata, który później widownia ogląda na ekranie, bo to przecież to jest wszystko na nowo stworzony świat, w każdym szczególe, prawda? Od aktorów, ale też i scenografia, rekwizyty, to wszystko to trzeba stworzyć, zbudować, zrobić i to są decyzje reżysera. Kto będzie grał, gdzie będzie grał, jak to będzie filmowane. Właśnie tak jak teraz przed chwileczką powiedziałem panu operatorowi, gdzie mam stanąć, gdzie mam patrzeć, bo to też są elementy, które składają się na to, ten świat, który budujemy.
Wrocław jest takim miastem, gdzie ten film wrósł w tkankę miejską za sprawą dawnej wytwórni filmów fabularnych.
No i wytwórnia wraca do życia. To jest strasznie się z tego wszyscy ucieszyliśmy. Symbolem tego, bo to, że wracamy do starej nazwy, już nie CETA, co z trudem się uczyliśmy tej nowej nazwy, tylko jest znowu wytwórnia. Znowu są pieniądze i oni finansują niektóre młode produkcje. Zdjęcia są znowu w halach zdjęciowych. Część ludzi, która jeszcze została w branży, pracuje znowu przy filmach, więc to jest bardzo dobra sytuacja i żałuję tylko, że niektórzy ze starszych kolegów nie doczekali tego, bo myśmy strasznie przeklinali to, że wytwórnia padła, że właśnie już nie ma filmów. Tam przecież jak ja przyszedłem sam pierwszy film, to ja się nie miałem jak dopchnąć, żeby znaleźć jakiś jeden pokój produkcyjny, jednego wolnego kierownika produkcji. Byli wspaniali aktorzy, wielcy reżyserzy. Ja tu jest świeżo po szkole i mam coś właśnie robić. I tu wiedziałem, że tętniło życie, a później było coraz gorzej. Ten cieknący dach, coraz mniej filmów i już właściwie było widać, że to jest agonia. Nikt nie miał pomysłu, jak uratować tą wytwórnię, ale teraz się udało i to jest chwała nowemu dyrektorowi, że właśnie do tego doprowadził.
Nagroda we Wrocławiu dla wrocławianina.
No właśnie to, że we Wrocławiu, to, że w gronie mojej ukochanej publiczności wrocławskiej, to bardzo wzruszający moment, pozytywnie. Oczywiście pozytywnie wzruszający. Mnie generalnie nagrody nie wzruszają, to znaczy ja jestem pokorny wobec tego zawodu, a miałem ogromne szczęście kilka już tych nagród dostać w życiu, łącznie z takimi największymi jak Orzeł za rolę w filmie Dług, więc ale takiej nagrody w pewnym sensie za dokonania jeszcze nie odbierałem, więc cieszę się, że odbieram go na festiwalu aktorstwa filmowego, które uprawiam całe życie zawodowe, równolegle z teatralnym. To są dwie różne dziedziny, w związku z tym po pierwsze dobrze, że taki festiwal w ogóle istnieje, po drugie jestem niezmiernie uradowany, że na taką właśnie nagrodę otrzymałem tutaj na tym festiwalu.
Jakieś plany?
Tak, jakieś plany, ja zawsze mam jakieś plany, Żeby nie rozśmieszać Pana Boga, jak mówi przysłowie, to nie będę mówił o planach. Ale proszę trzymać kciuki, bo w tej chwili akurat walczę o taką rolę dość sporą w filmie brytyjskim, więc może się uda. I to był wtedy wrzesień, ale nie mogę nic więcej powiedzieć.
Kolejny raz we Wrocławiu, tym razem z nagrodą, to trochę nagroda sentymentalna.
<laughs> Tak, zdecydowanie tak. Dostałam przepiękny medal dla przyjaciela festiwalu. Wielokrotnie rzeczywiście byłam tutaj we Wrocławiu przy okazji Festiwalu Reżyserii Filmowej, ale również aktorstwa filmowego. Występowałam w roli aktorki śpiewającej i takiego też szczeniaczka pięknego w domu. Nagrodę dla aktora śpiewającego w domu mam, a tym razem dostałam medal, bo faktycznie chyba jestem jedną z aktorek czy aktorów, którzy najczęściej bywają tutaj u Państwa we Wrocławiu. Przyjeżdżam z wielką radością, ponieważ są Państwo wyjątkową publicznością, naprawdę. I mówię to z punktu widzenia osoby biorącej udział w festiwalu, ale również aktorki, która przyjeżdża często do Państwa ze spektaklami teatralnymi. Są Państwo wspaniałą widownią, wrażliwą, czujną i też głodną tego, głodną sztuki, którą dla Państwa przywozimy. Stąd tym bardziej ta nagroda jest bliska mojemu sercu. No i muszę Państwu powiedzieć, że to jest pierwszy medal, <laughs> który będę miała na swoich domowych półkach przeznaczonych na takie piękne trofea.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję pięknie.
Do mnie się w ogóle we Wrocławiu podoba od zawsze, jest przecudne. Mam tutaj mnóstwo wspomnień związanych również moich prywatnych, osobistych, takich miłosnych z Wrocławiem, jak i zawodowych, ponieważ tu od kiedy pamiętam, jeszcze nawet z musicalem Metro przyjeżdżaliśmy grać we Wrocławiu. Grałem tu również w różnych teatrach, różne spektakle i gram po dziś dzień. 2 tygodnie temu bodajże chyba graliśmy spektakl Ślub Doskonały tutaj we Wrocławiu. Dlatego tu atmosfera no, tylko i wyłącznie sprzyja artystycznym wyzwaniom i doznaniom, a poza tym no, bardzo jest przychylna i przyjazna publiczność, która tworzy właśnie taką wspaniałą atmosferę, która no, ten klimat jakby okrasza swoim ciepłem.
Jakieś plany filmowe?
No na razie będę kontynuował seriale, w których gram, czyli tutaj Uroczysko właśnie we Wrocławiu, bo jestem od kilku lat związany z ATM-em. Najpierw był Święty, teraz Uroczysko. Również serial Teściowie i Klan. A filmowo, jeżeli chodzi o film fabularny, to pracujemy nad scenariuszem. Nawet 2 scenariusze są pisane, także nie mogę jeszcze zdradzać szczegółów, bo nie chcę zapeszać.
Trzymamy kciuki.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
A przede wszystkim największym moim szczęściem i radością jest w tej chwili mój 2,5-miesięczny synek, Maurycy Milowicz. Także teraz mój świat jest też tutaj skierowany. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Na którą wpisywali się wasi krajanie. Dużo to nazwisk. Oj, dużo.
Adam Woronowicz, zapraszamy serdecznie do nas. A o wręczenie nagrody poproszę Waldemara Krzystka oraz dyrektora festiwalu Stanisława Dzierniejko.
Adamie drogi, <laughs> w imieniu jury kapituły wręczam Ci tę nagrodę i uśmiechamy się, bo czekaliśmy na Ciebie, więc już wiesz, oczekiwanie zamieniło się w śmiech, ale to... A mówiłem, że ma być poważnie. Nie zdążyłem powiedzieć i co zrobił cały Woronowicz. A teraz patrzcie, jak na scenie było, no to zostaje ujęcie, nie? Jeśli tylko operator zdążył.
Jest, wszystko jest, jest dzik, jest dzik, jest.
Ale słuchajcie, on tak czasami też robi na planie, bo ja robiłem z nim film, pracowałem z nim też w teatrze Żywego Słowa, Kopenhaga. No wiem, że czasami propozycja jest zaskakująca i Adama, i tylko trzeba mieć sprytnego operatora, żeby zdążył taki moment wyszminkować i wrócić.
Ja również chciałem pogratulować tej nagrody i powiedzieć, że to szczególny aktor, na pewno uwielbieniec wielu i powiem szczerze, że chyba jako jedyny, przynajmniej w moim przypadku jest tak, że zazwyczaj na reklamach to się idzie do kuchni, żeby sobie herbatę zrobić, a tutaj się leci z kuchni, żeby zobaczyć reklamę, w której gra Adam Woronowicz. To jest rzadka przypadłość, ale sami Państwo widzieliście chociaż w tym krótkim zestawie ról Adama, że on potrafi zagrać wszystko. To jest aktor wszechstronny, potrafi zagrać rolę komediową, rolę dramatyczną, a nawet rolę świętą. Grał księży, także Adasiu drogi, za to wszystko Ci tutaj w imieniu publiczności dziękujemy, bo naprawdę zasługujesz na każdą nagrodę.
Jestem bardzo wzruszony, widząc Ciebie, Waldku, widząc Ciebie, Marku. Jestem bardzo wzruszony, bo dzięki Wam też otrzymałem nie tyle, że szansę, ale to spotkanie z kimś fascynującym, wspaniałym. Zaprosiliście mnie do swojego świata i bardzo Wam za to dziękuję. I to była naprawdę wielka przygoda i mam nadzieję, że dane nam będzie się jeszcze spotkać. Pewnie nie było mnie by tutaj dzisiaj, gdyby nie reżyserzy, gdyby nie moi koledzy, gdyby nie to, że oni w jakiś sposób sięgnęli po mnie i coś mi zaproponowali. Nie byłoby tego, nie byłoby pewnie bab, mnie w babach, gdyby nie Marek, gdyby nie jego słynny list, jeden, jedyny w życiu, który otrzymałem od reżysera, właśnie od Marka Koterskiego, który napisał do mnie kilka słów, czy nie zechciałbym tego przeczytać. To było niesamowicie wzruszające. Nigdy do mnie żaden reżyser nie napisał listu. Dziękuję Ci za to, Marku. Jest to gdzieś odciśnięte we mnie i opowiadam na wszystkich spotkaniach o tym wydarzeniu.
A jednocześnie chcę ci bardzo podziękować za to, że ty powinieneś dostać wszystkie nagrody świata za to, co zrobiłeś dla swego syna i jak go uratowałeś. I za to ci dziękuję. I to jest większe niż wszystkie nagrody.
Zawał w naszym wieku to jest, bracie, zupełnie normalna rzecz. A ty, widzę, palisz, synku. Ja nie palę.
Szanowni Państwo, Wojciech Marczewski, zapraszamy serdecznie do nas. A o wręczenie nagrody poproszę prezydenta miasta Wrocławia, pana Jacka Sutryka oraz dyrektora festiwalu Stanisława Dzierniejko. Tak, poprosimy o kilka, obojętne, oba mikrofony do pana dyspozycji.
Dobry wieczór Państwu. Tak. Bardzo dziękuję za tę nagrodę. Bardzo wzruszające jest to, że to się we Wrocławiu dzieje, bo to nie jest miasto mi obojętne. Dwa z moich, przynajmniej w moim odczuciu, znaczących moich filmów pełnometrażowych robiłem tu, ale mało tego. To był czas, kiedy ja nie uciekałem z tego miasta, nie jechałem do Warszawy, jak tylko kończyłem zdjęcia. To było miasto, które inspirowało i w którym lubiłem przebywać. Dobrze mi się pracowało, dobrze mi się pisało i tu znalazłem wielu przyjaciół. Proszę Państwa, ja już trochę lat przeżyłem, ale muszę powiedzieć, że stojąc przed Państwem czuję się trochę jak debiutant, bo zrobiłem jakąś ilość filmów, może powinienem zrobić więcej, zrobiłem mniej. Dostałem jakieś nagrody, srebrne, złote, platynowe, różnie to było, ale ważne nagrody. Ale jednej nigdy nie dostałem. Nie dostałem nigdy nagrodę za reżyserię. Dlatego jestem wam szczególnie wdzięczny, że wreszcie pewien kompleks został wyleczony mój i zostałem uznany za reżysera. Dodam jeszcze zupełnie prywatnie jedno zdanie więcej. Warto żyć długo, mówię wam.
2 minuty.
Bye bye, baby. Remember you my baby. When they'll give you the eye. And just to show that I care, I will write and declare the time on the loose, and I'm still on the square. I'll be lonely, but even though I'm lonely, there'll be no other guy. I belong far away. I know that I'll be smiling with my baby. Bye, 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 bye. With my
No wczoraj rozpoczęliśmy uroczystą galą w hali stulecia, w sali kongresowej, która może pomieścić 1000 miejsc. No, sala była wypełniona po brzegi, także no, ja jestem z tego powodu bardzo zadowolony i dumny. Wręczyliśmy już pierwsze nagrody i przed nami kolejne dni, takie dosyć intensywne, przynajmniej dla mnie, ale dla naszych widzów również, bo zaczynamy od jutra projekcję filmów konkursowych i prezentację aktorów i reżyserów nominowanych do Grand Prix Festiwalu Reżyserii Filmowej, czyli Złotego Dzika, i Festiwalu Aktorstwa Filmowego Złotych Szczeniaków, kategoria pierwsza i drugoplanowa kobieca i męska.
Także przez 3 kolejne dni będziemy oglądać filmy i w czwartek jest gala zakończenia. W tym dniu wręczymy już właśnie nagrody zwycięzcom konkursów, a także poznamy laureata, przyjaciela festiwalu. Taki medal wręczamy już od ubiegłego roku. To jest dla tych, którzy mają ogromny wkład właśnie w festiwal nasz, zarówno sponsorski, jak i też taki wspierający nas. To są media, to jest Urząd Miasta.
Jest już tradycją, że odbywają się spotkania z widzami. Między innymi w tym roku anegdoty filmowe to pada nowa książka.
Tak, to jest moja kolejna, trzecia już książka Anegdoty filmowe i różne inne. Taki tytuł jest tej książki. Ona miała być moją drugą książką, ale życie, a właściwie śmierć mojego przyjaciela Jana Nowickiego, wybitnego aktora, spowodowały, że jemu poświęciłem tę poprzednią. No a teraz dzisiaj jest właściwie wieczór autorski, premiera mojej książki. To jest zbiór zabawnych, jak sam tytuł wskazuje, zbiór zabawnych anegdot filmowych, które sam przeżyłem, te historie, które opowiadam, ale również opowiedzieli mi o nich moi przyjaciele, aktorzy i reżyserzy, między innymi historie opowiedziane znajdziecie Państwo w tej książce opowiedziane przez Bogusława Lindę, Artura Żmijewskiego, Beatę Tyszkiewicz, Janusza Gajosa, no cała plejada gwiazd, również reżyserów Janusza Majewskiego czy Sylwestra Chęcińskiego. Także no wydaje mi się, że to jest taka książka, która jest taką kumulacją wszystkich najlepszych anegdot filmowych, które przeżyłem i o których opowiedzieli mi moi przyjaciele przez ostatnich 20 lat.
Dziękuję bardzo.